W pokoju Zosi wszędzie czuło się radość, bo przyszli do niej przyjaciele. Razem przygotowywali ozdoby, wycinali białe i czerwone chorągiewki, rysowali orły i kleili papierowe serduszka w kolorach Polski.
Zosiu, za kilka dni 11 listopada. To bardzo ważny dzień dla Polski. Dawno temu Polska była podzielona i nie istniała na mapie. Ale 11 listopada ludzie byli bardzo szczęśliwi, bo Polska wróciła i znów była wolna.
Potem położyła się spać, zmęczona, ale bardzo szczęśliwa.
Ale jak to możliwe?
Białe i czerwone chorągiewki zaczęły blednąć i stawać się szare. Papierowe serduszka traciły kolory, a orzeł na rysunku powoli znikał. Zosia poczuła, że musi coś zrobić.
Jeśli nie znajdę zaginionej daty, wszyscy zapomną o tym ważnym dniu.
Pomyślała odważnie.
Dokąd ja idę?
Zosiu, aby przywrócić 11 listopada, musisz udać się do krainy liczb i odnaleźć dwie jedynki. Tylko kiedy staną razem, przywrócą kalendarzowi utraconą datę i kolory twoich ozdób.
Znajdę je.
I tak rozpoczęła się jej niezwykła wyprawa do krainy liczb.
Hej, pobaw się ze mną.
Ale przecież musisz być ze swoją siostrą.
Nie chcę, wolę bawić się sama.
Moja siostra nigdy mnie nie słucha. Dlatego nie stoimy razem.
Ale przecież tylko razem możecie stworzyć liczbę 11. Bez was nie będzie 11 listopada.
Jedynki odwróciły się plecami do siebie. Wtedy dziewczynka zrozumiała, że musi im pomóc pogodzić się.
Zosia zaproponowała im zabawę w zadania.
Jedna połowa plus druga połowa równa się całe serce. Tak samo wy, kiedy połączycie się razem, stworzycie coś pięknego. A kto powinien stanąć tutaj?
My?
My!
2 plus 9 równa się?
Jedynki policzyły razem i od razu odpowiedziały.
11.
11!
Obie roześmiały się.
Dzięki tobie, Zosiu, dwie jedynki są razem, a Polska może świętować swój Dzień Wolności.
Kalendarz rozjaśnił się i pojawiła się data 11 listopada. Chorągiewki odzyskały swoje barwy, serduszka lśniły, a orzeł na rysunku rozpostarł skrzydła i ożył. Zosia uśmiechnęła się do siebie. Już wiedziała, że liczby nie są tylko do liczenia. One przypominają nam o ważnych chwilach. A kiedy jesteśmy razem, tak jak dwie jedynki, jesteśmy silniejsi i możemy osiągnąć wszystko.
Podobał się filmik? Daj lajka i zasubskrybuj kanał.